Cześć, siemanko, z tej strony S M N. Dzisiaj sobie kontynuujemy Outlasta, tak jak ostatnio skończyliśmy. Znowu sorry za, za, za przerwę na kanale, ale no małe problemy życiowe mnie tego, no, pozbawiły nagrywania. Jezus Maria! Spieprzaj ty grubasie, ty wszędzie musisz być, debilu, nie? Co są wszędzie? Kto jest wszędzie? Ty debilu. No nie, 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 no proszę was, ludzie, no. Tylko zacząłem grać dzisiaj, już muszę spieprzać. Uff. Gdzie jest ten gruby? Gdzie ja jestem w ogóle? Aha. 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 Dobra, jesteśmy spoko. A te problemy życiowe były związane z tym, że po, po prostu sobie skręciłem palca u ręki i jakby był lekki niedowład myszki czy coś, no to to już nie moja wina niestety. Chciałem nagrać, bo już nie mogłem wytrzymać bez Outlasta. Po prostu ciągło mnie dalej do tej gry. I to jest pytanie, czy tutaj zeskoczyć, czy nie. Dobra, zeskoczmy tu. Dobra, jest zapisywanie, jest dobrze. I co tam jest? Co my tam widzimy? Nic tam nie widzimy, ale jest dosyć... Dosyć dziwnie widzę, czy mi się tylko tak wydaje. Jakby w zbliżeniu... O, teraz już dobrze. Ogłuszyło nas to trochę. Gdzie ja do cholery teraz jestem? I... I cholera jasna, mamy mało bateryjek już. Nie mam pojęcia, gdzie, gdzie mam iść. Jezus! Co ten debil tu robi? Serio? Jezus Maria, ale się obsrałem. Właź tu, debilu. Dobra. Znajdź osoby na wydziale dla kobiet. O, fajnie. Babek będziemy szukali. Co to było? Hmm, pierw znajdź go na zewnątrz, teraz na oddziale kobiet. No ale okej. Oczywiście, że drzwi nie są otwarte i musimy iść tędy, tak mi się wydaje przynajmniej. Ale sprawdźmy jeszcze tutaj wszystko. Tutaj nic. Tam na pewno nie. Dobra, chodźmy tędy. I gruby zaraz wyleci, na sto procent się założę.
Dobra, co on tam zapisał? W wodzie jest tyle krwi, że aż czuję jej zapach. Zupełnie jakbym wziął do ust monetę, jakby... Monetę? Jak to się robiło za mało lata? Szepty nabierają sensu. Szukam obłąkanek. Błąkanek muszę, nie mogę tego opanować jak świerb. To jak... Dobra, nieważne. A on o tym... On o tym mówił, że tutaj jest tyle krwi. Co tu się też do cholery stało? Tego nie wiem, ale też gdzieś też nie wiem. Dobra, idźmy tutaj. O, mamy bateryjkę. Bierz to. Coś czuję, że... Że... Że jestem w czarnej dupie teraz. Coś tutaj było? Nie wiem. Taki dziwny dźwięk dobiegł moich uszu. A dobra, już wiem, gdzie trzeba iść tutaj. Ktoś mnie wystraszy? Ktoś mnie wystraszy? Ktoś mnie wystraszy? Ktoś mnie wystraszy? Nie. Nie, nic mnie nie wystraszyło. Cholera, boli mnie ten palec, jak gram. Nie umiem, nie mogę trzymać myszki dobrze, bo to jest...
You saw the Walrider, didn't you? You're beginning to understand, but not yet. Even Abraham had to cast his eyes to the ground.
Co tam jest?
But soon, soon, this way, revelation is at hand.
A, dobra, to ty jesteś, ziomek. Dobrze. Boże, co za debilizm. Jest tam, a nie mogę się do niego dostać. Pierw był na zewnątrz, teraz tutaj. To jest popieprzone. A, no i mnie... A tym palcem, tym skręconym jest oczywiście, że fuckers. Nie ma tak skręcony fuckers. Pierwszy. Pierwszy raz tak jakby sobie uszkodziłem jakąś część ciała, bo nigdy nie miałem nic skręconego, złamanego. Dla mnie to jest święto jakieś. W sumie nie ma czymś... Nie ma co świętować ani coś, bo to jest... Ja pieprzę. No to żem się obsrał leciutko. Ale tylko leciutko. Dobrze, cholera. Co my tam mamy?
Dobra, chodźmy tu. Też mnie dopa... No nie! Nie, no proszę was, już mnie ten gruby zdenerwuje, no po prostu. Czy on jest głównym strachem w tej grze? Serio? Bo ja już mam dość, naprawdę. On nie jest straszny już. Coś nowego już powinni wymyślić bez kitu, bo ten gruby to już jest denerwujący. On nie jest straszny, tylko denerwujący. Co tam się kręci? Co jest znowu? Co ty tam zapisałeś? Dźwięk wydobywający się z suszarki jest tym samym, który dźwięczał mi w głowie, gdy pojawił się Walrider. Zamykam oczy, widzę obłąkanego, ale to nie tylko. Pod powiekami zarysowuje mi się obraz czego, czegoś ciemnego i tłustego. To coś obserwuje mnie organami, których nie jestem w stanie sobie wyobrazić, ale słychać ten dźwięk wydostający się z suszarki i ze ścian. Znam to skądś. No ciekawe skąd? Co my tu mamy? Do tych drzwi się na pewno dobijało coś przed chwilą. Dobra, mamy zapisywanie. Czy to do tych drzwi? Nie wiem, ale zbadajmy to pomieszczenie. Na bank zaraz wyskoczy gruby, bo to jest... Boże, przestraszyłem się. Tędy szedł gruby. Na bank. Co ja mam zrobić? Podążając górnymi piętrami dostań się do Martina. Jak mogę podążać górnymi piętrami, jak jestem na dole? Halo. No halo. Czyli co? Teraz mam szukać... Co to za muzyka? Ja pieprzę! Ale się obsrałem. Spieprzaj ode mnie. Co, już mnie nie chce z... Nie. No oczywiście, że wiesz, że ja tu jestem, nie? Wiesz czy nie wiesz? Nie widzisz mnie, nie? I co, będziesz tam tak stał? Co ty robisz, człowieku? Głaszczesz się po... Dobra. Wypieprzaj mi stąd, proszę cię, idź mi stąd. Idź mi stąd.
Czy gra się właśnie zbagowała? Ja nie wiem, czy ja mam siedzieć, czekać, czy on się zablokował? Ja nie wiem już. Bo mi jest tutaj dobrze w sumie, nie, nie, nie mam zamiaru. Przecież jak ja wyjdę, to on zacznie mnie gonić, no proszę. Będę spieprzał pół gry teraz, tak? I nawet nie wiem, gdzie mam iść. Co ty robisz, człowieku? Dobra, spieprzam. No i co mi zrobisz? Nic mi nie zrobisz. O lol. Tego się się nie spodziewał. Mhm. A to bardzo ciekawe. Dobra. Przestraszył mnie. Jedynie mnie przestraszył. Tu jest duże pomieszczenie i bardzo mi się to nie podoba. Ale bardzo mi się to nie podoba. Schowaj, schowajmy się na chwilę w cieniu. Bo zaraz może gruby wyskoczyć. Ale widzę, że tam są schody na górę. Więc chodźmy tędy. No, naprawdę są schody. A tutaj? A tu są w dół schody, tak? A ja na pewno nie chcę tam schodzić, ale... ale... Ale jestem bardzo głupi. I pewnie gdzieś trzeba windę odblokować na dole, żeby pojechać na górze. Taka jest... Taki jest mój pomysł. Co tutaj mamy? Coś musimy tu mieć, bo niemożliwe, żeby tu nic nie było. Bo jest sporawy pokój. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Po prostu ja wolę gdzieś... Wolę... Wolę, jak jest mniejszy pokój. Nie wiem czemu, ale czuję się bezpieczny wtedy. Nie wal konia, proszę cię, nie wal konia w rogu. Jak chcesz, no to idź do pokoju, siądź sobie przy biurku, ale... Kurde, co ty? Karny jeżyk normalnie? Dobra, projekt partycyp. Dokument Agencji Połączonej Celu Wywiadu w A P C. A po pierwsze, partycyp zaś zapewnia środki przejścia usług zagranicznych specjalistów do określonych zadań służb technicznych Departamentu Armii, Marynarki Sił Powietrznych B. Projekt sześćdziesiąt trzy składa, zakłada spowodowanie strat u wroga, a ewentualnie bezpośrednio korzyści nie są samych w sobie. Zamierzeniem tego programu jest zapewnienie zatrudnienia w Stanach Zjednoczonych określonych wybitnym niemieckim specjalistom, dzięki czemu nie będą świadczyli oni za swoje Oh my god, oh my god, oh my god. Dobra, czyli tu nic nie ma. Zeszliśmy na dół. Tu nic nie ma. Czy teraz coś będzie na górze? Nie, ale udźwiękowienie tej gry bardzo mi się podoba, bo po prostu nie wiem, czy coś wyjdzie do mnie, czy coś nie wyjdzie do mnie. Bardzo, bardzo mi się to podoba, ponieważ czuję się bardzo niepewność. Dobra, tutaj też nie pójdziemy. To trzeba tędy iść. Gruby, gdzie jesteś? Bo ja wiem, że ty gdzieś tu jesteś. Co my tu mamy? Nie, no proszę cię. Dobra, nic nie widać. Zaskoczy nas tu coś? Idzie coś. Nasłuchujemy. Wydaje mi się, czy nie? Nie wiem, ale mi się coś wydaje, że coś wyjdzie przez te drzwi. Bo słyszę lekkie kroki. Z, z obu stron. Ale czy to gra mnie troluje, zapewniając mi srakę, czy po prostu coś tu łazi? I cholera, kolejne drzwi są zamknięte. Czyli musimy iść tędy, co szedł gruby. Przynajmniej co go widzieliśmy. Dobra, już się obsrałem znowu, że coś tam jest. Dobra, jest. Ja pieprzę. No tak! A czułem się naprawdę tak troszeczkę lepiej, jak była ta lampeczka tutaj. Serio? Dobra. Niedawno mówiłem, że Outlast mnie mało straszy, ale teraz już nie wiem. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Dawno nie...
Nie wiem, dawno nie grałem czy coś, bo po prostu... Nie wiem, troszkę jestem obsrany. I mam mały problemik odnośnie pieprzonych baterii. Bo mam ostatnią, przedostatnią. A to nie wróży za dobrze. Dobra, może tu znajdziemy jakąś baterię. Nie, jakieś pieprzone dokumenty. Ale bierz mi dokumenty, dobra. Przeczytajmy, nie tutaj. Tutaj. Krótkie wprowadzenie do mitologii. Walrider dla personelu pomocniczego Murkoff. Uwaga, przeznaczone wyłącznie dla adnotacji, nie wchodzić w bezpośredni kontakt z pacjentami w trakcie ani po terapii. Walrider, znany jako Góra Mara albo Skrzat, jest demonicznym stworem niemieckiego pochodzenia, który prześladuje śpiących, siada na piersiach śpiącego i odbiera mu oddech. Śpiący budzi się, przerażony, sparaliżowany i zdyszany. Mara pochodzi od wyrażenia nocna mara. Seksualne ataki ze strony demona są rzadkie, ale podobno wypija on mleko z piersi śpiących kobiet, a krew z sutków śpiących mężczyzn. Co? O nie, nie. Jak to jest naprawdę to łe. Łe. No proszę was. Znalazłem jedne sensowne przejście i co? I znowu gówno. No. No, czyli zarąbiście mamy przedostatnią baterię. Mamy przedostatnią baterię. O tak, nie ma to jak przedostatnia bateria. O, jest, jest. Dobra. Idziemy teraz, mamy do cholery iść. Wszędzie jest pozamykane. Tutaj też. Co my tu mamy? Jest, nie no, troszkę już mnie to cieszy. Ponieważ mamy jakąś bateryjkę. Stąd wyszliśmy. Tu na pewno nie pójdziemy. Tutaj też nie. Hmm, nie mam pomysłu jakoś. Strasznie mi spadły F P S-y. Czyli... O, o, no cholera. Jakiś pieprzony trup mnie zablokował. O, już mi się to podoba. Pięć bateryjek. Mm. Nie, no tutaj też przecież nie. Tutaj nic nie ma na tym dole.
Czyżby winda? Nie wiem. Tu jest jakieś wejście? Niby jest ta winda jakaś tu, ale no nic nie ma. Dobra, wróćmy do tego typa, co zamknąłem go w tym pokoju. Tam przez to okienko. Co tu jest? Tu nic nie ma. I sorry tam za dźwięk Steama. Zapomniałem znowu wyłączyć. Dobra. Co my tu mamy? A, tutaj jest to. Mm. Tutaj. Dobra. Zamknięte. Nie wiem, ale jestem w czarnej dupie, bo nie wiem, co mam zrobić, serio. Gdzieś mam wracać? Serio? Bo nie wiem. Ale mi się skończyła... kończyła bateryjka, dobra. Ten... No nie, myślałem. Tutaj nie pójdziemy. Tutaj też nie. Tam też nie. No już cholera jasna. Nie mam pomysłu. Nie mam pomysłu i chyba zaraz wyłączę grę i wrócę. A czy wyłączę nagrywanie i wrócę do was, jak przekminię coś. Bo po co mam na darmo marnować komuś czas podczas oglądania tego. I sam, sam sobie na przykład zaśmiecać komputer tyloma me- megabajtami, gigabajtami do, potem do przerobienia. No, naprawdę to nie jest fajne. Dobra, bo ja już się powoli tutaj denerwuję. Może coś na suficie jest. Nie wiem. Coś trzeba zrobić, przesunąć, cholera jasna. Bo już naprawdę nie wiem. <clears throat> Widzę, że się już coś staje przeziębiony. <clears throat> Ale to bardzo dobrze. A gdzie ten gościu, co tutaj był? Będzie więcej filmików, jak będę siedział w domu. Tu nie ma żadnego szybu wentylacyjnego.
Co tam się stało się? Nic się nie stało się. Dobra, chodźmy jeszcze raz tutaj. Może jakieś odpowiedź na pytanie znajdziemy. Spróbujemy tu. Nie. Dobra, przynajmniej jestem pewny, że tutaj nie. Nie, coś musi być na dole, bo już normalnie ja nie mam pomysłu. A jak... A już myślałem, że to są kraty. Tu nie. Ziomek, a może ty mi coś powiesz? Czy on mnie właśnie tylko zabił? Serio? Nie, dobra, nie mam pojęcia, co muszę zrobić, więc wrócę do was, jak przekminię to. Do... Do zaraz. Cześć.